Zapraszamy do oglądania. Witam bardzo serdecznie.
No, like say, you say like this one. Witam bardzo serdecznie
Witam bardzo serdecznie.
i zapraszamy do oglądania.
Zapraszamy do oglądania.
O, <laughs>
Witam bardzo serdecznie.
no. You okay today? You happy, yeah? Happy, no school, yes? Yesterday and yesterday no school because plane coming, plane, plane. Yeah? No good.
Yes.
Very big plane. You no go to school, yeah?
Yes.
You happy? What you doing now? You eat?
Yeah.
What you eat?
Me.
Me?
Yeah.
Uh, very hal?
I don't know.
Hal, hal, very hal is this one.
No.
No hal? Is ćniań, okay?
អឺឆ្ងាញ់វាមានរសជាតិទឹកដោះគោ
Ah, okay. See you later.
See you later.
Okay, bye bye, my friend.
Bye bye, my friends.
<laughs> Okay, thank you. No dzień dobry wszystkim, witam bardzo serdecznie. Ja dzisiaj wyruszyłem w poszukiwaniu pająków do jedzenia i koników polnych, bo te larwy już próbowałem. Chciałem spróbować, chciałem spróbować e, e, tarantulę, jak smakuje tarantula, bo z tego co, e, z tego co słyszałem, to że to jest nawet śniań. No tutaj jest, dzisiaj jest, dzisiaj jest sobota, to dzisiaj jest dość sporo tych, tych sklepików tutaj. No tu jest taki sklepik z tymi, te, te suszone ryby takie są. No i tu się robi taką kompozycję. Tutaj właśnie ta pani robi ten prochop, to co, to co Nopoj lubi. Ja ten, ja jadę szukać, szukać pająków, bo coś ostatnio cienko nie widzę, bo byłem już raz wcześniej i, i nie widziałem za bardzo. Zaraz zobaczymy. Tutaj nie ma. Tutaj jest trzcina cukrowa. Tutaj policjant stoi. Hm. Tutaj nie, tutaj jakieś... A, tu owoce, owoce, ow, owoce robią tutaj. Tutaj są jajeczka, te wiadomo jakie. Tu ślimaki. O! Chyba, chyba coś widziałem. Zaraz zobaczymy. Muszę cofnąć.
Muszę się cofnąć. Są jakieś robale. <laughs> Są robale, zaraz zobaczymy, co to za robale. A, to są koniki polne. Koniki polne. A tu, a, tu są takie pluskiewki, pluskwy. Mm. Nie wiem, ale nie ma tarantuli, nie ma tarantuli. Tutaj to nie wiem, co to jest. A, tu są, tu są te robaczki takie, te... Yy, no. Tutaj są, co tutaj jest? Tu są ślimaki. O, i te ślimaki, oni... Oni od razu to prażą z takimi, e, z przyprawami. Tu jest pełno przypraw. I to się bierze ten, bierze się wykałaczkę i wykałaczką się wyjmuje tego, tego ślimaczka ze środka. Ta pani coś tak za bardzo nie jest uśmiechnięta, to nie chcę jej tutaj za bardzo zawracać, e, wiadomo czego. I jadę tam dalej, może, może tam dalej będą. Bym spróbował właśnie tą tarantulę, jak, jak to, jak to smakuje. To już będę miał zaliczoną tarantulę. To zostanie mi tylko, zostanie mi tylko konik polny. O, tu kurczaczki, takie panierowane typu K F C. Tutaj trzcina cukrowa. Muszę objechać cały tutaj ten, ten, ten rejon. No tutaj jest jeszcze, jeszcze nie ma piątej godziny, tutaj dopiero piąta, szósta, to tak bardzo dużo tych zjeżdża, tych, e, tych budek. To są te budki, które są nie, nieopodatkowane. Wszystkie te, które, e, wszystkie te, które, e, które są na kółkach, są nieopodatkowane. Dobra, ja muszę zakręcić tutaj. I jadę jeszcze po drugiej stronie, zobaczę, może po drugiej stronie coś będzie. Tutaj jest też sporo tych budek. Te budki teraz takie ładne, z takimi daszkami robią. Bardzo dużo jest właśnie tych owoców. Oni jedzą te owoce i na surowo. O, tutaj kurczaczek. O, tutaj są właśnie te sałatki. Tutaj prochop robią. Prochop, prochop. O, tu są sałatki z tych zielonych owoców. Oni jedzą, y, oni jedzą y, zielone. Ja już opowiadałem o tym. Oni, jeśli jest żółty, na przykład żółte mango, to dla nich to już jest y, zgnite. Nie nadaje się. O, i tutaj, o, tutaj y, Nompoj, tutaj sobie prochop jadła.
No nie ma, nie widzę tych, nie widzę tarantuli. Jeszcze jest takie jedno miejsce. Kurczę, tylko ja nie pamiętam, gdzie to, gdzie, dokładnie gdzie to jest. No, tutaj kurze łapki, ślimoki i torebki. <laughs> No nie ma, nie ma, nie widzę. Tutaj są, aha, jeszcze tutaj zajadę, bo tu są chyba te kasztany. Chyba, tak. Ale nie ma, nie ma kasztanów, nie, nie, nie robi. Dobra, jadę dalej. No, przyjechałem sobie tutaj na, na Riverside e, posiedzieć chwilkę, bo tutaj tak fajny, taki fajny wiaterek wieje od, e, od, e, od rzeki, tam z tyłu widać za mną rzekę. No i ja właśnie chciałem wrócić tutaj do tego tematu, do tego tematu wczorajszy, co ja rozmawiałem z Polem i rozmawiałem z tym, e, z tym lekarzem. I, i on mi, oni, on mi powiedział, i Pol tak samo mi powiedział, że oni tutaj miodu nie stosują na rany, a to, a to jest nie tak, bo ja byłem tutaj w szpitalu i stosowali, i podawał ten miód na, na ranę. Nie wiem dlaczego. On miał szkolenia, ten, ten lekarz, on miał szkolenia właśnie w Europie i jego szkolili na tamte procedury. Tamte procedury, procedury za bardzo nie, za bardzo nie dopuszczają tych takich, tych takich możliwości, takich mocno leczących, czy tam mocno jakichś antybakteryjnych. Oni tam mają swoje jakieś tam bardziej chemiczne, nienaturalne, tylko bardziej chemiczne te, te, te procedury. I jego widocznie tak nauczyli, dlatego może on nie, po prostu tego nie stosował. On, on powiedział, że tylko rany, rany się tylko odkaża, po prostu czyści, tak jak on to powiedział wczoraj, że tylko się robi, czyści i tam jodyną się smaruje, czy tam jakimiś tam innymi środkami. No i to jest tak, że, że najprawdopodobniej ta rana dużo, du, dużo, długo, dużo dłużej się goi. No i wiadomo, że potrzebne są jakieś dodatkowe lekarstwa. No to czyli wiadomo, wiadomo o co chodzi, w jakim, jakie ma podłoże ta medycyna, ta medycyna, mm, wiadomo, ta procedury. Ja, ja tutaj się dokopałem do swojego mądrego przyjaciela i tu mój przyjaciel mi właśnie powiedział, bo, bo stosuje się tylko ten miód, ten miód na odkażanie tych ran, to tylko się stosuje manuka. Ten miód manuka, on występuje tylko, ja zaraz tutaj przeczytam, Z czego powstaje i gdzie występuje? E, miód manuka powstaje z nektaru kwiatu krzewu manuka. To jest taki krzew manuka o nazwie naukowej Leptospermum scoparium. E, jakie są informacje na ten temat? Roślina, to jest krzew zwany czasem nowozelandzkim drzewem herbacianym. <clears throat> Krzew ten rośnie przede wszystkim na czystych, dziewiczych terenach Nowej Zelandii, a także południowo-wschodniej Australii. Pszczoły miodne Apis mellifera zabier-, zbierają nektar z kwiatów manuki, a następnie przetwarzają go na miód. Okres kwitnienia tego krzewu jest, krzew manuka kwitnie tylko raz w roku, przez krótki czas, zazwyczaj od listopada do stycznia w Nowej Zelandii, czyli w ich okresie letnim. Krótki okres zbioru przyczynia się do wyższej ceny i unikalności miodu. Unikalny składnik, unikalny składnik nektar z kwiatów manuki zawiera dużą ilość dy, dihydroksyacetonu, D H A, D H A to się nazywa, który po przetworzeniu przez pszczoły i w trakcie dojrzewania miodu przekształca się w metylogliksal, M G O. Nie G M O, tylko M G O. To właśnie, właśnie wysokie stężenie M G O jest odpowiedzialne za wyjątkowe właściwości bakteriobójcze miodu manuka. No i właśnie, e, e, no, skoro to ma takie właściwości, no to ma sens, ma sens to kładzenia tego miodu na, e, na rany. Bo wiem też, gdzieś się dowiedziałem, że jednak w Europie gdzieś tam też stosują, może to jest tak jakoś poza procedurami tymi, e, rockefellerowskimi, że gdzieś tam może st-, stosują, bo s-, dowiedziałem się, że stosują to. E, robią to może tak, e, tylko indywidualnie w tych, w jakichś tam klinikach czy coś takiego. I teraz tak, e, nie ma to w ogóle żadnego związku, e, ten miód to nie ma, e, żadnego związku z tymi miodami, które są na przykład w Polsce, które są tam jakieś, e, jakieś tam tych, e, kwiatów, co, które występują w Polsce. To nie ma, bo tam nie ma tego, e, nie ma tego składnika, bo to musi być ten krzew, e, krzew manuka. I główną i wyjątkową właściwością bakteriobójczą miodu manuka jest wysokie stężenie związku chemicznego zwanego, zwanego M G O. I tutaj takie informacje na temat tego. T M G O jest głównym aktywnym składnikiem przeciwbakteryjnym miodu manuka. Występuje naturalnie w prawie każdym miodzie, ale w miodzie manuka osiąga stężenie nawet stukrotnie wyższe Stukrotnie wyższe, może wynosić nawet pięćset pięćdziesiąt miligramów na kilogram lub więcej, podczas gdy w innych miodach zazwyczaj jest to do stu miligramów na kilogram. No to czyli, czyli no, no wiadomo, ten miód taki na przykład polski, no to on nie ma, nie ma, nie ma takiego stężenia tego. Ma tam jakieś te dziesięć miligramów na kilogram, ale to jest mało, to, to nie jest tak silnie bakterio-, bakteriobójcze jak, jak miód manuka. Właściwości e, przeciwbakteryjne miodu manuka są często oznaczane na opakowaniach jako M G O z odpowiednią wartością liczbową, czyli M G O sto plus, M G O dwieście pięćdziesiąt plus, która informuje o minimalnej zawartości metyloglioksalu w jednym kilogramie miodu. Im wyższa ta zawartość tego M G O, tym silniejsze działanie antybakteryjne. I działanie przeciwbakteryjne miodu manuka wynika z mechanizmu innego niż w przypadku innych miodów, gdzie działanie antybakteryjne jest głównie związane z nadtlenkiem wodoru. Miód manuka jest skuteczny wobec szerokiego spektrum bakterii, w tym patogenów odpornych na antybiotyki. No właśnie, bo jeszcze czasami jest tak, że, że są jakieś tam stany zapalne czy coś i antybiotyki nie działają i, i tutaj w takiej sytuacji może właśnie ten, ten miód zadziałać. Bo wiadomo, że są takie stany, że czasami nawet antybiotyk nie działa i tutaj wkracza właśnie ten miód ma-, manuka. No i tutaj są takie wymienione jakieś tam od, za co odpowiedzialne tam za gronkowiec, problemy wrzody żołądkowe, trawienie, paciorkowiec, pałeczki jelita, okrężnicy, jeśli, jeśli to się zażywa wewnętrznie, wewnętrznie to, to, to ma takie. I zastosowanie tego. Miód manuka jest stosowany w celu wspierania leczenia dolegliwości układu pokarmowego, wrzody żołądka, refluks, zespół jelita drażliwego. Stosuje się go również zewnętrznie do przyspieszenia gojenia się trudno gojących się ran, odleżyn, oparzeń i owrzodzeń. I to jest bardzo właśnie, to jest bardzo y, istotne w tym. Y, działając antyseptycznie i zapobiegając rozwojowi drobnoustrojów y, wewnątrz rany. Inne właściwości. Oprócz działania bakteriobójczego miód manuka wykazuje również właściwości przeciwwirusowe, przeciwgrzybicze, przeciwzapalne i regenerujące. I ja teraz nie będę y, czytał jakichś tam badań, jakie badania, bo to, bo to, co jest tutaj napisane, to nie jest jakieś tam wyssane z palca, tylko to jest y, poparte tam jakimiś na pewno y, badaniami, nie wiem, czy amerykańskich naukowców, czy rosyjskich, ale na pewno nie jest to napisane tak e, bez sensu, skoro, skoro to się stosuje. Także to tyle na temat, na temat tego takiego sprostowania wczorajszego, na temat No, ten, co ja wczoraj rozmawiałem z Polem i, i z tym lekarzem, no po prostu jakiś tam inny kierunek, on ma inny, bo on mówił, że on jest lekarzem tym takim nowoczesnym, nowoczesnym, nietradycyjnym, tylko nowoczesnym, a to, to, to można jednak połączyć z tą medycyną, z tą konwencjonalną i tradycyjną. Można to połączyć, nie ma problemu. Tutaj jest też tak napisane, nie, że jeśli na przykład antybiotyki nie działają, no to stosuje się ten miód manuka. Także to tyle na temat, na tem, a, a jeszcze zapomniałem dodać, że jeszcze oprócz tego, że ma takie właściwości tam lecznicze, to jeszcze jest pyszniuni, <laughs> bardzo dobry, można go jeść. No to jest akurat, ja, ja tutaj jestem, bo tu jest około godziny siedemnastej teraz u mnie, to jest akurat ten czas, to jest akurat ten czas, gdzie kutry wypływają, e, wypływają na morze na połów świeżutkich rybek. I te świeżutkie rybki, one będą rano już na targu, bo jutro na targ, jutro na targ jadę, to na targu pokażę te rybki. Nie wiem, czy to będzie widać. Bardzo ładna pogoda jest. Jad, płyną tam dwa kutry, bo tu, tu jest takie rozgałęzienie. Oni płyną, oni płyną, tam jest, tam jest jedno rozgałęzienie, tam, tam płyną i tutaj płyną do, do, do morza, w tą, w tą stronę. I tutaj widać dwa, dwa są szczepione, bo oni, a czasami widziałem i po cztery i po pięć są szczepione razem i na jednym silniku jadą. To jest chyba tam jakaś oszczędność, yy, oszczędność paliwa. Są pojedyncze, ale są też właśnie takie szczepione. No ten akurat, ten akurat jest taki podwójny, dwa są. No jest to, ja, ja, ja tak mia, mam ochotę kiedyś, kiedyś jak mi się uda, żeby z, te, żeby z, z tymi rybakami, e, takim kutrem, żeby wypłynąć na jedną noc na, na połów, żeby zobaczyć, jak to wygląda i zrobić e, nagranie właśnie z, e, z morza, już na morzu, jak oni to robią, jak, jaka to jest ta technika, bo oni tam mają sieci, mają jakieś tam takie, widzę, e, no, takie wysięgniki, no mają jakiś tam, tam swój sposób. No i co jest, co jest bardzo ciekawe tutaj w tym, że głównym, głównymi, e, główna społeczność, która się zajmuje tutaj rybołówstwem, to są muzułmanie. E, muzułmanie, ci rybacy e, wypływają na morze, przywożą ryby tu na przystań, ta przystań jest tutaj niedaleko, tu gdzie jest ten, gdzie można rano kupić te rybki takie świeżutkie, dużo taniej, to tutaj właśnie z targu się zaopatrują w te rybki, można taniej kupić i e, mężczyźni muzułmanie e, Wyjeżdżają na powóz, łapią te ryby, a kobiety, a kobiety się zajmują sprzedażą. I bardzo dużo jest tych stoisk, tych stoisk z rybami, czy tam z jakimiś muszlami, czy z jakimiś tam, no wszystkie te owoce morza, to, to tym się zajmują już kobiety. Kobiety. Nie widziałem, nie widziałem na targu e, ani jednego mężczyzny, który by, e, muzułmańskiego oczywiście, który by e, zajmował się sprzedażą ryb. Oni tylko, ich zadanie jest tylko, e, ich zadanie jest tylko przypłynąć tutaj do tego, do tej przystani, gdzie oni wypakowują te ryby i to już jest koniec ich zadania. Reszt, no, no być może jeszcze tam może na targ zawożą samochodem albo, albo, albo motorkiem, no nie wiem, nie wiem dokładnie, ale w każdym razie oni nie, oni nie stoją na targu, nie sprzedają. To już jest rola, rola kobiet.